Witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować zapiekankę gołąbkową, a wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi moimi przepisami. Za każdą subskrypcję serdecznie dziękuję. Przygotowujemy sobie sześćdziesiąt deko białej kapusty, którą teraz pokroimy. Pokrojoną kapustę wkładamy do garnka, zalewamy wodą i włączamy gaz. Będziemy gotować w osolonej wodzie przez około dziesięć minut pod przykryciem. Następnie w garnku w osolonej wodzie będziemy gotować dwie torebki ryżu. U mnie jest to ryż basmati. Następnie bierzemy jedną dużą cebulę, którą będziemy kroić w kostkę. Cebulę będziemy podsmażać do miękkości. Jak widzimy, cebula nam się już podsmażyła, możemy wyłączyć i odstawiamy na chwilę do przestudzenia. Następnie w misce mam przygotowane pół kilograma mięsa mielonego. Dodaję do niego jedno jajko, dodaję sól, pieprz i jedną łyżeczkę majranku. Następnie dodaję ugotowany ryż, jedną i drugą torebkę. Następnie dodaję podsmażoną cebulkę. Całość mieszam, aż połączą mi się składniki. Na koniec sobie wszystko wyrównam i dzielę mięso sobie na dwie części, mniej więcej równe. Następnie przygotowuję naczynie żaroodporne, które polałam odrobiną oleju. Olej rozsmarowujemy po dnie i po brzegach. Następnie na dno układamy mniej więcej jedną trzecią części naszej ugotowanej kapusty. Dodajemy połowę farszu mięsno-ryżowego.
Mniej więcej rozsmarowujemy. Następnie polewam połową e, przecieru pomidorowego. I teraz będziemy układać analogicznie taką samą warstwę. Czyli najpierw układamy kapustę, następnie mięso mielone, to które nam pozostało razem z ryżem. Ponownie lekko wyrównuję, posypuję kapustą, która mi została i zalewam ostatnią częścią sosu. Tą górną część jeszcze sobie mieszam, czyli sos i kapustę. Lekko ponownie wyrównuję, żeby później nam fajnie to wyglądało. I tak przygotowaną zapiekankę wstawiamy do nagrzanego piekarnika do temperatury sto osiemdziesiąt stopni. Pieczemy przez godzinę, ostatnie dziesięć minut piekę bez przykrycia. A tak wygląda już gotowa zapiekanka. Zachęcam Was do jej wykonania, smakuje identycznie jak gołąbki. A ja już dziękuję Wam za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i oglądajcie kolejne moje materiały. A na dzisiaj bardzo dziękuję.